Grzegorz, no dostaliśmy chyba dzisiaj srogą lekcję piłki od Śląska.
No na pewno, no srogą i bolesną, ale ta zadra musi na nas też zadziałać pozytywnie teraz i musimy wyciągnąć wnioski z grania ofensywnego Śląska i coś przerzucić na siebie. Także mówię, no gdzieś to było fajne, fajne przeżycie dla kibiców. Znowu drużyna z Ekstraklasy, fajna przygoda. No i my może też troszeczkę podeszliśmy do tego tak jako fajna przygoda, zamiast może bardziej skupić się na tym, żeby ten mecz wygrać.
Da nam coś taktycznie, szkoleniowo ten mecz?
Myślę, że tak, że poruszanie się zawodników z Ekstraklasy w moich oczach też budziło szacunek i naprawdę bardzo to dobrze wykonywali. Gdzieś to można przełożyć też na nasz styl grania. Ale nie wiem, czy do końca my będziemy mogli to jakby trenować, bo nie chcę wracać i narzekać i biadolić, dlatego myślę, że po prostu musimy się skupić na tym, na czym możemy i to pielęgnować. Wiadomo, że nie zaczniemy dzisiaj grać tak jak Śląsk. Mamy jakiś swój styl, może troszeczkę defensywny i gdzieś tam nie do końca taki, który mógłby się wszystkim podobać, ale jest skuteczny, zdobywamy punkty i trzeba grać tak na to, na co nas stać i to, co przynosi nam rezultaty.
No właśnie, bo każdy myślał, że jednak ten nasz defensywny styl coś będzie mógł zrobić Śląskowi, a wyszło jednak, że nie za bardzo.
Tak, ale myślę, że my nie wyszliśmy właśnie tak aż defensywnie, że pomimo wszystko gdzieś te formacje między sobą były rozrzucone. Śląsk bardzo dobrze to zresztą robił, nas przerzucał ze skrzydła na skrzydło, ale gdzieś byliśmy rozrzuceni za bardzo. Gdzieś te przede wszystkim środkowy blok nie funkcjonował tak jak powinien i tutaj to skrupulatnie wykorzystał Śląsk i strzelił bardzo szybko dwie bramki. Tak naprawdę my nie zdążyliśmy wejść w mecz, a nie dotknęliśmy piłki, było 2-0 i tutaj gdzieś nad tym musimy się skupić.
Te dwie szybkie stracone bramki ustawiły mecz?
Myślę, że ustawiły, ale gdzieś tam nie zabiły w nas tam takiej nadziei, że jeszcze jakbyśmy strzelili na 2-1 i przetrzymali, to coś może zacząć się fajnego dziać, bo też Śląsk musiał dużo, dużo zdrowia go to kosztowało, żeby tak grać przez cały mecz. Gdzieś tam musiała ich ta zadyszka złapać i złapała ich w momencie, gdy strzeliliśmy bramkę na 2-1 i znowu się też trafiła taka sytuacja jak po meczu z Sandecją, gdzie nie wytrzymaliśmy tego ciśnienia po strzelonej bramce i zaraz dostaliśmy na 3-1 i to jest już podwójna nauczka, także trzeba na to też zwrócić uwagę i wyciągnąć konsekwencje z tego takie, żeby więcej tego to się nie zdarzyło, bo myślę, że przy 2-1 Jakbyśmy to dotrwali, to można było się pokusić o coś fajniejszego. Może nie po spektakularnej grze, ale wiadomo, no piłka pisze swoje scenariusze.
W sobotę Grudziądz. Masz jakieś przewidywania na ten mecz, czy jeszcze nie myślisz?
Nie, jeszcze teraz muszę, nie jest tak, że zszedłem z meczu i już gdzieś indziej jestem, jeszcze myślę, że jutro ciężko będzie też zasnąć, bo to jednak jest 5-1 i to siedzi na plecach taki wynik i to boli i myślę, że jutro na treningu będzie już trzeba zacząć luzować i się skupiać wyciągnąć wnioski i skupiać się na następnym meczu, bo teraz liga nam została i tutaj musimy się skupić. No, troszkę szkoda, bo zawiedliśmy tutaj nadzieję kibiców po części swoje i nie jest nam z tym fajnie.